Apophis, jedna z najbardziej znanych asteroid. Swoją sławę zawdzięcza konsternacji, jaką wywołał w momencie odkrycia, gdy okazało się, że jest obiektem, który może zagrażać naszej planecie. Dziś już wiemy, że Apophis na pewno w Ziemię nie uderzy, ale to nie oznacza, że powinniśmy go spuszczać z oka. Wciąż jest bardzo ekscytujący. Jego przelot w pobliżu Ziemi w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym jest jednym z najważniejszych wydarzeń astronomicznych całej dekady, a NASA niedawno podjęła decyzję o przekierowaniu w jego stronę jednej ze swoich sond. Zaczynajmy! dziewiętnastego czerwca dwa tysiące czwartego roku astronomowie z Kitt Peak Observatory zauważają na zdjęciach niewielką kropkę. Z początku nic interesującego. Ot asteroida jakich wiele, niewielki kosmiczny kamień w odległości stu siedemdziesięciu milionów kilometrów od Ziemi otrzymuje oznaczenie dwa tysiące cztery M N cztery. Jednak pół roku później ta sama asteroida mija Ziemię w odległości czternastu milionów kilometrów, a wstępne obliczenia jej orbity wskazują na bardzo bliski przelot obok Ziemi w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym z prawie trzyprocentowym ryzykiem uderzenia w naszą planetę. Tak rozpoczyna się historia jednego z najbardziej zagrażających nam obiektów, jakie kiedykolwiek odkryto. Asteroida nazwana przez odkrywców Apophis wywołuje ogromne poruszenie i przez wiele lat będzie jedną z najbaczniej obserwowanych asteroid. Apophis okrąża Słońce po eliptycznej orbicie w czasie trzystu dwudziestu trzech dni i czternastu godzin. W peryhelium zbliża się do Słońca prawie tak blisko jak Wenus, natomiast w aphelium oddala trochę dalej niż Ziemia. Taka orbita umiejscawia go w grupie Aten, czyli planetoid bliskich Ziemi, które krążąc wokół Słońca poruszają się przeważnie wewnątrz ziemskiej orbity. Inklinacja, a więc jej odchylenie od płaszczyzny Układu Słonecznego wynosi trzy i trzy dziesiąte stopnia. Zauważcie jednak, że jest jedno miejsce, w którym orbita Ziemi i orbita Apophisa niemal się przecinają. Po przelocie w roku dwa tysiące czwartym, gdy Apophis minął Ziemię w odległości czternastu milionów kilometrów, planetoida ponownie zbliżyła się do naszej planety w roku dwa tysiące trzynastym na podobną odległość. Obserwowana była wtedy między innymi przez pracujące w podczerwieni kosmiczne obserwatorium Herschela. Obserwacje ujawniły, że jest większa niż do tej pory podejrzewano. Na nowo dokładniej zmierzono albedo. Okazało się, że odbija dwadzieścia trzy procent słonecznego światła, natomiast reszta jest pochłaniana i ogrzewa planetoidę, a także wymodelowano rozkład temperatury na jej powierzchni.
Znajomość tych właściwości pozwala dokładniej oszacować jej orbitę w przyszłości, bowiem ulega ona delikatnym perturbacjom z powodu nagrzewania przez światło słoneczne. Nazywamy to efektem Jarkowskiego. Wirująca wokół własnej osi planetoida najwięcej energii cieplnej oddaje po południu. Tak to działa. Większość swojego dnia się nagrzewa i w miejscu, w którym obecnie nadchodzi wieczór, emituje najwięcej promieniowania termicznego, które wpływa na jej prędkość. Jeśli obraca się wokół własnej osi w kierunku zgodnym z ruchem orbitalnym, będzie odpychana i będzie przyspieszać na swojej orbicie oraz oddalać się od Słońca. A jeśli w kierunku przeciwnym, będzie hamowana, będzie zwalniać i zbliżać się do naszej gwiazdy. Oczywiście efekt ten ma znikome znaczenie w porównaniu do grawitacji, ale w bardzo długim terminie, na przestrzeni wielu lat, może istotnie wpłynąć na orbitę obiektu. piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Apophis zbliżył się do Ziemi na odległość siedemnastu milionów kilometrów. Obserwacje rozpoczęto już w styczniu za pośrednictwem teleskopu Subaru. Te wykazały, że obiekt jest delikatnie odpychany przez efekt Jarkowskiego i obliczono, że jego orbita przesuwa się co roku o sto siedemdziesiąt metrów od przewidywanej pozycji. Wykonano także radarowe obserwacje z obserwatoriów Goldstone oraz Green Bank. One ukazały kształt obiektu i pozwoliły na doprecyzowanie orbity i ostateczne odrzucenie jakiegokolwiek prawdopodobieństwa zderzenia asteroidy Apophis z Ziemią. Może się wydawać, że to słabej jakości zdjęcia, ale nic bardziej mylnego. Jeden piksel na tym obrazie odpowiada trzydziestu ośmiu metrom na obiekcie oddalonym od nas o siedemnaście milionów kilometrów, czyli czterdzieści cztery razy dalej niż księżyc. Również my wtedy tutaj na kanale wspólnie na żywo podziwialiśmy jego wędrówkę wśród gwiazd. Pamiętacie? To do tej pory jest jedna z moich ulubionych transmisji. Była dla mnie bardzo ważna. Zobaczyliśmy Apophisa po raz ostatni przed dwa tysiące dwudziestym dziewiątym rokiem i mam nadzieję, że wszyscy wspólnie zobaczymy go wtedy ponownie podczas bliskiego przelotu. Zbliżenie planetoidy do Ziemi w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym okazało się kluczowe w ostatecznej ocenie ryzyka kolizji z naszą planetą w latach dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, dwa tysiące trzydziestym szóstym i dwa tysiące sześćdziesiątym ósmym. Już na sto procent wiemy, że w tym stuleciu Apophis na pewno w Ziemię nie uderzy i został definitywnie usunięty z tabeli ryzyka. Nie zmienia to faktu, że ciągle jest dużym obiektem potencjalnie zagrażającym naszej planecie w dalszej przyszłości i nie powinniśmy go spuszczać z oczu. Na ten moment możemy jednak odetchnąć z ulgą i patrzeć na niego wyłącznie jak na obiekt niosący ze sobą ogromną wartość naukową.
Do największego zbliżenia do Ziemi dojdzie w piątek trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści sześć czasu uniwersalnego. Minie wtedy naszą planetę w odległości nie mniejszej niż trzydzieści jeden tysięcy sześćset kilometrów. To bliżej niż orbita satelitów geostacjonarnych. Apophis widoczny będzie gołym okiem jako obiekt o jasności trzech magnitudo, a w ciągu jednej godziny pokona aż czterdzieści dwa stopnie ziemskiego nieboskłonu. Rozmiar kątowy asteroidy wyniesie około dwie sekundy łuku, a więc porównywalny z pozornym rozmiarem Neptuna. Przelot widoczny będzie z Europy, Afryki oraz zachodniej Azji. Tak bliskie podejście do Ziemi istotnie wpłynie na orbitę asteroidy, zwiększając jej rozmiary, co przesunie ją z grupy Aten do grupy Apolla, czyli grupy takich asteroid, których orbita znajduje się całkowicie na zewnątrz orbity Ziemi. Takie wydarzenie to nie tylko gratka dla astronomów amatorów. Profesjonalni astronomowie również będą mieli niezwykłą okazję obserwacji takiego obiektu z bliska i z pewnością wykorzystają maksymalne możliwości dostępnych obserwatoriów. I nie tylko. Niedawno NASA ogłosiła, że w stronę Apophis poleci jedna z jej sond. OSIRIS-REx. Ta sonda znana jest przede wszystkim z badań planetoidy Bennu. W Sylwestra dwa tysiące osiemnastego roku weszła na orbitę wokół asteroidy i tym samym Bennu stała się najmniejszym obiektem, wokół którego orbitował statek kosmiczny. Wielomiesięczne badania Bennu z orbity pozwoliły precyzyjnie zmierzyć wspomniany wcześniej efekt Jarkowskiego, dokładnie zmapować jej powierzchnię i wybrać najlepsze miejsce do poboru próbek. Pod koniec października dwa tysiące dwudziestego OSIRIS-REx zbliżyła się do planetoidy i nie lądując na niej, dzięki posiadanemu wysięgnikowi pobrała próbki materii z powierzchni Bennu. Materiału jest aż czterysta gramów i dotrze on na Ziemię we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jednak już wystarczy wspomnień z Bennu. Niedawno ogłoszono, że końcówka zawiłej nazwy sondy OSIRIS-REx zmieni się na Apophis Explorer i po roku dwa tysiące dwudziestym trzecim już jako OSIRIS Apex zajmie się analizowaniem demonicznego Apophisa. Gdy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego dziewiątego rozpali wyobraźnię tysięcy, a pewnie nawet milionów ludzi na całym świecie, przemykając po niebie jako obiekt trzeciej wielkości gwiazdowej, OSIRIS Apex będzie go gruntownie analizować. Misja na orbicie asteroidy potrwa łącznie osiemnaście miesięcy. W jej trakcie Apex ma wykonać podobny manewr do tego, który pozwolił pobrać próbki z Bennu. Tym razem jednak nie będzie używania wysięgnika. Sonda zbliży się maksymalnie do asteroidy i uruchomi silniki, co pozwoli odsłonić materiał pod powierzchnią i umożliwi naukowcom zbadanie właściwości skał, z jakich zbudowana jest asteroida. Oprócz tego w planach jest analiza efektu Jarkowskiego i wpływu grawitacji Ziemi na kształt, prędkość orbitalną i rotację Apophisa.
Będą to bezcenne dane w kontekście planowania ewentualnych interwencji zmieniających orbitę tej planetoidy lub innych potencjalnie niebezpiecznych kosmicznych okruchów. Mimo że już nie musimy się obawiać Apophisa, to warto wspomnieć, jakie byłyby konsekwencje jego uderzenia w Ziemię. Długotrwałych zmian w skali globalnej taka kolizja by nie przyniosła, ale przewidywana energia naprawdę robi wrażenie. tysiąc dwieście megaton to równowartość dziewięćdziesięciu tysięcy bomb zrzuconych na Hiroshimę. Na obszarze wielu tysięcy kilometrów kwadratowych zniszczenia byłyby katastrofalne, ale nie byłaby to apokalipsa na miarę wyginięcia dinozaurów. To wszystko w tym filmie. Bardzo dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Do zobaczenia.